Masz wzór takiego ciągu arytmetycznego i masz sprawdzić, czy on jest rosnący, czy malejący, bo to oznacza zbadaj monotoniczność. Sprawdzenie, czy jest rosnący, czy malejący, ewentualnie czy jest stały. Choć ten wzór na to nie wskazuje. Monotoniczność ciągu badamy za pomocą sprawdzenia, czy różnica dwóch sąsiednich wyrazów ciągu arytmetycznego jest większa od zera, czy mniejsza od zera. No to sprawdzamy. N-ty wyraz ciągu arytmetycznego jest dany takim wzorem, a n plus pierwszy wyraz ciągu arytmetycznego jest dany wzorem, który musimy wyprowadzić. Czyli za n wstawiasz n plus 1. Tutaj też za n n plus 1 wstawiasz. Likwidujesz nawias i wychodzi wyrażenie na n plus pierwszy wyraz ciągu arytmetycznego. I teraz sprawdzasz, ile wyjdzie różnica n plus pierwszego wyrazu minus n wyraz ciągu arytmetycznego, czyli za ten wyraz wstawiasz to, czemu się równa, a za n wyraz wstawiasz wzór na n wyraz. Pozbywaj się nawiasu i wychodzi, że ta różnica jest 5. To jest różnica ciągu arytmetycznego, nawiasem mówiąc. Ona jest większa od zera, co oznacza, że ta różnica jest większa od zera, a z definicji oznacza to, że jest to ciąg rosnący. Czyli piszesz, że ciąg dany takim wzorem jest rosnący.